Powiedz nōm, jakeś go poznała?
Ach, to było na dyskotece. Podszoł do mie,
Jŏ patrza, co za ciulik. Narōmbany w sztok, godo mi,
że mōm cyce jak matryce.
Co wtedy zrobiłaś?
Wiysz co, tyż byłach trocha na rauszu, ale myśla,
co jŏ robia? Mazła go, a ôn ôdskoczył.
Ha,
wpŏd na jakoś para zadyma.
i zaczła sie
To zrozumiałe, ale niy ôdrzuciłaś go z serca. Co zaważyło ô tyj bardzo ôdważnyj decyzji?
Widziałach, że dobrze sie piere, że mŏ para w łapie,
wiysz, doł w gymba tymu chopu, co na niego wpŏd. I tyj dziołsze tyż. Myśla se,
to je ôn. Mynski, zdecydowany, silny, prawdziwy chop.
A piyrszŏ randka jako była?
Piyrszŏ? Dostałach to. Ja,
dziynki za wywiad.